Witam Was na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Wam myjkę ciśnieniową Karcher K siedem Power. Dosyć duże opakowanie i ciężkie. Maksymalna ilość barów to sto osiemdziesiąt. W zestawie jest instrukcja obsługi myjki, instrukcja obsługi szczotki T-Racer. Tu jest właśnie myjka T-Racer. Możemy ustawić sobie poziom czyszczenia na hard, czyli mocniejszy, lub soft, czyli delikatniejszy. Jest w zestawie taka siateczka, którą później mocuje się do myjki. I tutaj mamy Lanca Vario Power do najczęstszych zadań czyszczenia i lanca z dyszą rotacyjną do uporczywych zabrudzeń. W środku również znajduje się płyn do czyszczenia, e, fasad. No i pistolet. Tutaj w tej wersji wyposażenia pistolet nie jest połączony z telefonem, nie jest to smart. Tutaj wkładamy właśnie ten, e, płyn do czyszczenia, e, kamieni, a tu montuje się siateczkę. Pierwsze użycie. Od razu widać, jaka jest różnica.
Bardzo fajnie ta szczotka radzi sobie z yy, glonami pomiędzy kostką, a tutaj już po wyschnięciu.
Here we go.
Teraz czas na lance z dyszą rotacyjną do uporczywych zabrudzeń. Jeżeli chodzi o nalot y, z mchu, no to bardzo fajnie sobie poradziła. Natomiast y, zabrudzeń po farbie y, nie domyła. Tutaj również na balkonie pojawiły się właśnie takie zacieki. I z tym sobie również fajnie poradziła, ale trzeba uważać na to, żeby nie uszkodzić elewacji. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Was pomocny. Do zobaczenia!